Te piłeczki tam.
Ty...
No i coś złego jest w tym.
Stary dziadu, odbiło ci?
Przepraszam cię. A co takiego?
Przecież ty dzisiaj z honorariów typu, nie wiem, sto dwadzieścia tysięcy miesięcznie chcesz, chyba że sobie kupisz tą podstawówkę.
Teraz będę na pudelku. Powiedz jeszcze raz tę sumę.
Robert, sprawdziłem, zarabia sto dwadzieścia tysięcy złotych za tylko jeden teleturniej.
Tak, mów mi więcej, proszę. No okej.
Znaczy, z tego podatek jest sto dziesięć.
To, to teraz pytanie brzmi?
Chcesz naprawdę pracować na starość w wiejskiej podstawówce?
Myślałem o tym, żeby tak zrobić.
Ale...
Bo ja chcę dawać szansę ludziom.
Dzieciom.
Dzieciom.
Panie profesorze, możemy dzisiaj nie, nie uczyć się?
Młodym.
Możecie.
Możecie.
Naprawdę, no to jest twój plan? Czyli obiecaj mi, że za dwadzieścia lat zadzwonisz do mnie z małej miejscowości, ja zobaczę cię gumiaki, takiego usmarowanego, w beretce, bez zębów.
Tak, nie, ale nie, nie mogę ci tego obiecać. Ja mówię, ja... Tak. <laughs>
Dobrze, że przyjechałeś. Dołożysz nam, bo za dwa lata kupimy cyrkiel! Nie wierzę ci.
Nie wierzysz mi.
Nie wierzę ci.
Szkoda.
Nie. Naprawdę chcesz być Judymem? Tak szczerze. Twoje ostatnie półtorej minuty. Chcesz być Judymem?
Dobre pytanie. A odpowiedź jest taka, twierdząca.
Naprawdę.
Prawda? A ja już jak będę na emeryturze, to już będę <laughs> tak potwornie bogaty, że nie będę pracował dla pieniędzy nauczycielskich.
sto dwadzieścia tysięcy. To rozumiem, to rozumiem.
I będę mógł się poświęcić tej, pra- tej pracy. I będę nauczycielem z powołania.
Dobrze. To jak tam będzie ta podstawówka?
Czyli wraca, wraca przedszkolanka, rozumiesz? To też jest
Ja jestem idiotką, na którą można zwalać winę. Odwołalibyśmy, ale ty nalegałeś. Więc nie miej pretensji. Co się dzieje? No nic, wszystko dobrze. Macie jajka i kieliszki do jajek, i serwaniku i jogurt, a będzie kolacja. Jak to? Zmieniliście menu? Jaśnie pan się skrzywił i zdjął fartuch, bo brak trzech dupereli. Nie macie nic. Nawet gaz się skończył. Zmienił?
Emila się skupia. Emileczka? Będziesz rodzić? Skupiasz się? Emila? Emilunia? Eniosłonko. Skupiasz się?
poświęcić tej, pra- tej pracy. I będę
Dobrze.